Dzień dobry, ja nazywam się Adam Poręba i witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym z cyklu nagrań w ramach cyklu wywiadu w ramach projektu Z myślą o rodzinie, z misją o przyszłości. Projekt ten jest realizowany w ramach projektu dofinansowanego ze środków Ministra Rodziny i Polityki Społecznej w ramach konkursu Po pierwsze Rodzina, a moim Państwa gościem dzisiaj jest Pani Barbara Patruś, nauczyciel, pedagog, osoba, która współpracuje na co dzień z dziećmi.
Dzień dobry.
W związku z czym myślę, że warto wyjść od tego, jak na dziecko wpływa rodzina, jaką ona rolę odgrywa w takim kontekście. I jak też ten model się zmienia na przestrzeni lat.
Mhm. Tak, to jest bardzo ważny temat, bo przecież od początku istnienia dziecka, czyli od jego narodzin, to właśnie rodzina, jego najbliższa rodzina jest dla niego najważniejsza, prawda? Jeżeli to dziecko wychowuje się, dorasta w takiej rodzinie pełnej, gdzie jest tata, gdzie jest mama, ewentualnie rodzeństwo, jeżeli to dziecko czuje się kochane, jeżeli to dziecko ma ten komfort psychiczny, jeżeli nie czuje tej presji, prawda, na sobie, to wtedy to dziecko rozwija się normalnie, rozwija się w taki sposób spontaniczny, tak, jest szczęśliwe. Inaczej wygląda sytuacja, kiedy no, ta rodzina jest dysfunkcyjna. Może się okazać, że to jest rodzina przemocowa, może się okazać, że tutaj wchodzą w grę różne nałogi, prawda, <clears throat> jednego lub obydwojga rodziców. Wtedy już ten rozwój dziecka jest zachwiany, wtedy już rodzą się problemy wychowawcze najczęściej z takim dzieckiem. Pomijamy tutaj już kwestię, kiedy dziecko po prostu jest odebrane rodzicom, prawda, i umieszczone w rodzinie zastępczej czy w domu dziecka, bo wtedy to już wiadomo, dla dziecka to jest już całkowita trauma, bo mimo tego, że ci rodzice nie do końca są dla niego może czasami dobrzy, może czasami karzą, może czasami no, biją, też zdarza się, prawda, to jednak dziecko zawsze kocha bezwarunkowo tego rodzica. I nawet jeżeli ten rodzic zawodzi, prawda, nawet jeżeli on nie jest taki, jaki być powinien dla tego dziecka, to to dziecko jednak zawsze za nim będzie tęskniło, nawet jeżeli nie zasługuje tak naprawdę na to uczucie, którym jest obdarzony, prawda? Dlatego tak ważna jest ta rodzina dla tego dziecka w jego normalnym rozwoju, prawda? Często w mojej pracy obserwuję właśnie różne zachowania dzieci, czasami nawet nie zdając sobie sprawy z tego, że w danej rodzinie jest jakiś problem. Często wygląda to tak, że widzimy, że dziecko ma jakieś problemy z zachowaniem. Czasami to są problemy też depresyjne. To dziecko jest zamknięte w sobie, to dziecko jest takie niekontaktowe. Ono jakby funkcjonuje samo dla siebie, nie zabiega o kontakt, nie zabiega o relacje z innymi rówieśnikami. I to jest dla nas moment, żeby przyjrzeć się bliżej temu, co w tym domu czasami się dzieje, prawda? Bo czasami okazuje się, że jednak no jest alkohol, prawda? No dziecko jest niedopilnowane, czasami też ze względów higienicznych, prawda? Jakieś tam niedomyte. I to są bardzo trudne tematy dla nauczyciela, bo często jest tak, że chcąc pomóc, my nie mamy możliwości takiej za bardzo, prawda? Bo tutaj to akurat jest dobre, akurat, że nasze polskie prawo jakby zawsze staje w obronie rodziny, prawda? Bo nawet jeżeli dziecko ląduje ostatecznie w rodzinie zastępczej czy w domu dziecka, to ci opiekunowie z domu dziecka mają obowiązek, żeby zabiegać o te kontakty dziecka z rodzicami. Czyli tak jakby tutaj wychodzimy naprzeciw tej idei, o której tutaj Pan wspomniał, że rodzina jest najważniejsza, prawda? Mimo tego, że ona jakieś błędy popełniała, prawda? Dążymy do tego, żeby ta rodzina była jak najbliżej tego dziecka, prawda? I to jest bardzo dobra idea, bo tak naprawdę gdzie temu dziecku będzie lepiej, prawda? Wspomniał Pan tutaj też o tym, jak się zmienia model rodziny. Właśnie ostatnio miałam przyjemność prowadzenia takich warsztatów właśnie o rodzinach wielopokoleniowych, o tym, jak się kiedyś żyło w rodzinie, jak ten model rodziny wyglądał, jak wygląda teraz. Powiem szczerze, zmieniła się bardzo sytuacja na przestrzeni kilkudziesięciu lat. Dawniej, jeszcze za czasów, kiedy ja byłam małym dzieckiem, moi rodzice byli bardzo młodymi ludźmi, w zasadzie w moim miejscu zamieszkania większość domów to właśnie były rodziny wielopokoleniowe, gdzie mieszkała babcia, dziadziuś, rodzice plus wnuki. I przeważnie wyglądało to tak, że babcia zajmowała się domem, ewentualnie na wsi gospodarstwem, prawda, jakieś tam krówki, kurki hodowała, zajmowała się wnukami po to, żeby rodzice mogli pracować, żeby mogli zarabiać, prawda. Teraz widzimy, prawda, jak wygląda sytuacja. Każdy chciałby mieć swój własny dom, prawda. Rzadko zdarza się, żeby rodzice mieszkali ze swoimi rodzicami, czyli z dziadkami, prawda. I jakie widzimy skutki? Ja jako nauczyciel Pamiętam czas jeszcze, kiedy ja byłam dzieckiem i zawsze było tak, że babcia opowiadała, prawda? Babcia uczyła, babcia mówiła o tym, jak się kiedyś żyło, jakie były tradycje rodzinne. Teraz tego po prostu nie ma. Teraz mamy taką tendencję, że dziecko kończy pół roku, rodzic pracujący, no to dziecko ląduje w żłobku, prawda? Od 7, 6:30 do 17 przebywa w żłobku. Ewentualnie dzieciaczki starsze przedszkole, czy tam szkoła podstawowa, no to już wtedy świetlica. I tak naprawdę, kiedy te więzi się mają, wie pan, wytworzyć? No, o te relacje trzeba dbać, te relacje trzeba kultywować, trzeba o to zabiegać, żeby było dobrze. A w momencie, kiedy rodzic spędza z dzieckiem 3 godziny dziennie, no to kiedy te relacje się mają nawiązać? Kiedy ma ta więź taka prawdziwa powstać, prawda? Dlatego w moim odczuciu te czasy, kiedy jednak było ciasno, bo było, prawda, mieszkało się czasami w dwóch pokojach całą rodziną. No nie był to taki komfort, jak jest teraz, ale miało to wtedy dużo dobrego, dużo pozytywów, patrząc na rozwój dziecka, prawda? Bo to dziecko cały czas było zaopiekowane, tak? Ono zawsze było z najbliższymi, bo przecież kiedyś do szkoły chodziło się, mając 6 lat, tak? Dobrze pamiętam? Szło się do przedszkola, do zerówki, mając 6 lat. Teraz no już dziecko, tak jak mówię, no półroczne dziecko już, jeżeli rodzic potrzebuje, jeżeli zależy mu bardzo na powrocie do pracy, już takie dziecko może być oddane do żłobka. No i tak to wygląda. Powiem szczerze, widać, bo my też jakby w naszym zespole szkół mamy też żłobek. I powiem szczerze, no żal mi tych dzieciaczków, żal mi tych maluszków, bo ja też rozumiem, no rodzic, mamy teraz taki czas, kiedy rodzice muszą pracować, muszą zarabiać, żeby mieć gdzie mieszkać, mieć co jeść. Wiadomo, dawniej było prościej, prawda? Bo niektórzy żyli z gospodarstwa, szczególnie na wsi, prawda? Nie było takiego pędu za pracą. Babcie nie pracowały, mamy często też zajmowały się dziećmi, tylko tatusiowie pracowali. Teraz tak naprawdę nie wyobrażamy sobie jakby takiej sytuacji, że mama zajmuje się dziećmi, nie pracuje, tato zarabia najniższą krajową, nie są w stanie się utrzymać, prawda? Zmienił nam się bardzo system ekonomiczny po prostu w Polsce.
I jesteśmy zmuszeni po prostu do takiego funkcjonowania. No i mimo wszystko, patrząc na pozytywy i negatywy, ale na dzieciach odbija się to bardzo, bo spędzają tego czasu realnie dużo mniej z rodzicami czy z dziadkami, z najbliższymi, niż to było kilkadziesiąt lat temu.
Myślę, że warto rozwinąć ten wątek relacji, które są wytworzone w rodzinie właśnie pomiędzy rodzicami, ale także właśnie pomiędzy rodzicami a dziećmi właśnie, jaki one mają wpływ później w rozwoju dziecka, a także później rzutując na jego dorosłe życie.
Tak, to jest też bardzo ważny aspekt, bo zauważcie Państwo, dziecko, które czuje się kochane, które wychowuje się w takiej właśnie pełnej, kochającej się rodzinie, to dziecko ma jakby tą pewność siebie taką od tak, prawda? Bo jeżeli rodzic mówi tak, ale wspaniale to zrobiłeś, super, ale jestem z ciebie dumna, prawda? Bardzo ładnie. To to dziecko czuje się ważne, ono czuje się dowartościowane. A jeżeli mówimy tutaj na przykład o rodzinie no, takiej dysfunkcyjnej, prawda, gdzie są tam różne problemy emocjonalne, może rodziców też, jeżeli ciągle słyszy, ty się do niczego nie nadajesz, ty nic w życiu nie osiągniesz, jesteś zerem, jesteś nikim, takie dziecko w przyszłości już będzie miało ciągle te słowa z tyłu głowy, prawda? I w momencie, kiedy chciałoby coś zmienić, prawda? Bo jednak to, co wynosimy z domu, rzutuje bardzo w dużej mierze na to, jak my funkcjonujemy w życiu, prawda? My sobie nawet z tego nie zdajemy sprawy, ale jakby my powielamy schematy naszych bliskich, naszych rodziców. Nawet jeżeli nie zdajemy sobie z tego sprawy i nie chcielibyśmy tego robić. Mamy pewne rzeczy wpisane jakby już automatycznie, że tak powiem, tak? Czyli jeżeli słyszymy przez pół życia, że jesteś nikim, nic w życiu nie osiągniesz, to my po prostu zaczynamy w to wierzyć, prawda? Boimy się podnieść głowy, boimy się powiedzieć, ale ja sobie poradzę, zobaczysz. Chociaż zdarzają się tacy ludzie, tylko im jest trudniej, prawda? Bo jeżeli my jesteśmy od dziecka wychowani tak, że mamusia zawsze chwali, zawsze mówi, że jesteś wiele wart, że dużo w życiu osiągniesz, to my w siebie wierzymy, prawda? Owszem, tutaj też taka dygresja, bo kiedyś też rozmawiając właśnie z jedną panią specjalistką od właśnie Od komunikacji, prawda? Od takich zależności też w rodzinie. Taki fajny przykład podała. Też nie możemy przesadzać, bo jeżeli my ciągle mówimy naszej córeczce, ty jesteś najwspanialsza, nawet jeżeli robi gafę za gafą popełnia, prawda? To mówi potem tak, idziemy do przedszkola z takim dzieckiem, nagle jest 4 księżniczki, prawda, w klasie i każda chce być królową, a królowa może być tylko jedna. Więc tutaj też musimy jakby wypośrodkować, jeżeli dziecko coś nie do końca zrobiło jak należy, to nie możemy mówić, jest wspaniale, słuchaj, no fenomenalnie, prawda? Też musimy tą dozę troszeczkę tych komplementów i tego chwalenia wypośrodkować, jeżeli faktycznie to tak wygląda, że no nie jest może tak ekstra, to mówimy, wiesz, super, naprawdę, jest dobrze, no troszeczkę ci nie wyszło, prawda, ale następnym razem będzie lepiej, prawda? Bo to też potem tak wychodzi, jak ktoś jest przeświadczony, że zawsze wszystko robi najlepiej, a nie do końca tak było, to potem też pójdzie, prawda, w dalszy świat i powie, że ja jestem najlepszy we wszystkim i w ogóle wy wszyscy to, prawda, na pewno mi nie dorównacie, prawda? Także to jest bardzo ważne. I coś jeszcze chciałam wspomnieć tutaj w tym temacie.
Może jeszcze w kontekście relacji myślę, że warto też zwrócić uwagę, co się dzieje w wypadku, kiedy na przykład te rodziny się rozpadają, dochodzi do rozwodu i jaki to ma wpływ później na dziecko.
To znaczy, powiem tak, z zasady, patrząc pod kątem takim właśnie takich zachowań prorodzinnych, no to zakładamy, że rozwód to jest, no to nie jest dobra rzecz, prawda? Że jednak ta pełna rodzina jest ważna, jest najważniejsza. Aczkolwiek no, są takie przypadki, kiedy dla dziecka jednak ten rozwód rodziców jest lepszy po prostu. Bo jeżeli to jest rodzina przemocowa, gdzie tata pije i bije i to dziecko w takiej rodzinie dorasta przez kilka, kilkanaście lat, to w momencie, kiedy no, nastąpi ten rozwód, ten rozpad rodziny i to dziecko zostanie z mamą, to ono jest w stanie jakiś komfort psychiczny wtedy odzyskać, prawda? Więc generalnie ja też jakby bardzo jestem zwolenniczką takich właśnie tradycyjnych, pełnych rodzin, takich normalnych, prawda? Ale jeżeli się dzieje źle, to czasami po prostu lepsze dla dziecka jest życie z samą mamą lub z samym tatą, może już bez Bez tego stresu, prawda, bez tego płaczu. No, jeżeli tata jest agresorem, no to na pewno nie będzie dobrze, prawda? Nie będzie dobrze. Więc <clears throat> to się odbija po prostu często na tych dzieciach i powiem szczerze, często jest tak, że ci rodzice skonfliktowani ze sobą, walczący często ze sobą, nie dostrzegają tego, jak wielką krzywdę temu dziecku robią tym swoim zachowaniem. Dlatego jeżeli nawet już dochodzi do sytuacji, kiedy no ten rozwód po prostu jest nieunikniony, no a patrząc na statystyki widzimy, prawda, że z roku na rok tych rozwodów po prostu jest więcej. Po prostu. To postarajmy się temu dziecku, jak tylko możemy, prawda, zapewnić jakiś komfort psychiczny tej całej sytuacji. Co możemy zrobić? Przede wszystkim nie obarczać go swoimi problemami, czyli jak my się kłócimy, rodzice się kłócą, bo nie wiem, o podział majątku, prawda, czy czyja racja, prawda, moja racja, twoja racja. Najlepiej, żeby dziecko na to nie patrzyło, bo ono wtedy często ma traumę związaną z tym, bo ono sobie, prawda, te informacje przetworzy w swój własny sposób i często obarczy siebie winą za to, że rodzice się rozeszli, bo ja zawiniłem, prawda? A tak naprawdę, no przecież dziecko nie jest niczemu winne, prawda? Często też dochodzi do takich sytuacji, gdzie rodzice skonfliktowani po prostu ze sobą stają się niewydolni po prostu wychowawczo. Stają się niewydolni, bo oni nie kontrolują tego, co się dzieje z dzieckiem, prawda? Oni są tak zajęci sobą i swoim konfliktem, że to dziecko się wychowuje samo. I wtedy są różne problemy, bo są i problemy z narkotykami, i depresjami wszelkiego rodzaju, prawda, anoreksję, bulimię. To są problemy, które mamy na porządku dziennym. Powiem szczerze, że troszeczkę poczytałam ostatnio właśnie na temat właśnie depresji i okazuje się, że w przeciągu ostatnich 5 lat mamy 2 razy więcej dzieci w wieku szkolnym i nastolatków, którzy leczą się psychiatrycznie. To jest bardzo wiele. A tak naprawdę 5 lat to nie jest aż tak duży okres czasu, prawda? Do tego próby samobójcze. Tak naprawdę co na to wpływa? Wiele czynników, prawda? Wiele czynników wpływa na to, że jesteśmy mniej odporni psychicznie, że jesteśmy bardziej podatni na wszelkiego rodzaju wpływy, prawda? Ale przez właśnie takie problemy rodzinne, przez to, że rodzice często po prostu nie poświęcają temu dziecku tyle uwagi, ile powinni, to dziecko jest niedopilnowane i ono popada w takie właśnie skrajne sytuacje. Ciężko jest potem cokolwiek naprawić, prawda? Często zdarza się też taka sytuacja, że przez właśnie takie konflikty rodziców my w szkole też mamy problem. Bo jeżeli wiemy, że rodzice są po rozwodzie, a jeżeli obydwoje mają takie samo prawo, prawda, do dziecka, nie mają ograniczonych praw, no i wtedy kwestia, kto odbiera. Ale proszę nie pozwalać tutaj, żeby w ten i w ten dzień tata, bo wtedy ja. No ale jeżeli tata ma prawo i on przyjdzie po dziecko, co my mamy zrobić? No to są takie trudne sytuacje, gdzie no to dziecko też jest zdezorientowane, prawda? Bo ono jest na przykład nastawione, że dzisiaj wraca z mamą do domu, przyjeżdża tato, no nie, bo ty dzisiaj jedziesz ze mną, bo tata zaplanował, prawda? I dziecko traci najwięcej w takich przypadkach.
To myślę, że jak teraz już rozmawiamy o takich trochę trudnych sytuacjach, kiedy coś nie działa w tej rodzinie, kiedy pojawiają się różnego rodzaju problemy, właśnie czy to natury, powiedzmy, psychologicznej, psychicznej, czy różne inne dysfunkcje, problemy z alkoholem i tak dalej, ale często myślę, że też są inne różne mniejsze też problemy i też myślę, że fajnie by było, jakby mogła Pani coś więcej powiedzieć na temat tego, jak powinny te relacje przebiegać w sposób prawidłowy, to znaczy jak stworzyć szczęśliwą, kochającą się rodzinę, kiedy te relacje pomiędzy zarówno rodzicami, jak i dziećmi przebiegają w sposób prawidłowy, jakieś recepty w tym zakresie.
Mhm. Dobrze, powiem tak. Tak naprawdę tutaj jakby nie ma jednego schematu, prawda? Nie ma jednej recepty na to, jak <clears throat> stworzyć taką rodzinę, która będzie funkcjonowała prawidłowo, prawda? Na etapie wyboru partnera, wiadomo, no, jesteśmy zakochani, jesteśmy zapatrzeni. Często jest tak, że jesteśmy za młodzi do tego, żeby, to znaczy, źle to powiedziałam, tak naprawdę teraz jednak ten próg wiekowy zawierania małżeństw się bardzo podwyższył i jesteśmy bardziej, mamy więcej lat, prawda, w porównaniu z tam latami powiedzmy 90., prawda, czy 80. Aczkolwiek bardzo częstym powodem, tutaj opieram się na rozmowie z księdzem, który właśnie Mi o tym opowiedział. Bardzo częstym powodem na właśnie, kiedy rodzice starają się o unieważnienie ślubu kościelnego, bardzo częsta przyczyna to jest niedojrzałość rodziców, niedojrzałość małżonków. I tutaj nie mówimy o tej niedojrzałości wiekowej, tylko bardziej o tej takiej psychicznej, o tej niedojrzałości do stworzenia rodziny, prawda? I tutaj, tak jak mówię, no, recepty nie ma, ale ważne jest to, żeby umieć ze sobą rozmawiać, żeby umieć znaleźć kompromis, prawda? Bo małżeństwo to jest zderzenie dwóch obcych osób, które mają swoje przyzwyczajenia, mają swoje tradycje, takie naleciałości, prawda? I sztuką jest to wszystko tak wypośrodkować, żeby się umieć ze sobą porozumieć, prawda? Tym bardziej, że wtedy, kiedy pojawia się dziecko, to jest niesamowita radość, ale to też jest wielka próba dla małżeństwa, bo są nieprzespane noce, bo są tematy, no na imprezę nie wyjdziemy, prawda, no bo mamy dziecko, prawda, no trzeba się nim zająć. I wtedy to jest właśnie próba dla małżeństwa, bo jeżeli my wtedy umiemy ze sobą współgrać, umiemy się nawzajem uzupełniać, to jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby stworzyć taką kochającą się rodzinę, prawda? Z doświadczenia wiem, patrząc na relacje wśród moich znajomych, że dziecko nie jest lekarstwem na problemy w rodzinie, prawda? Więc jeżeli się w małżeństwie nie dzieje najlepiej, jeżeli rodzice nie dogadują się najlepiej, to nie łudźmy się, że dziecko wszystko załagodzi, prawda, że dziecko naprawi. Czasami może to się zdarzy, prawda, ale generalnie rzecz biorąc, dziecko to jest bardzo duże wyzwanie, prawda? To jest duże wyzwanie. Tutaj trzeba liczyć się z tym, że trzeba mu poświęcić czas, trzeba mu poświęcić uwagę, prawda? Bo to dziecko będzie przychodziło i będzie mówiło: mamuś, pobaw się ze mną, prawda? Tatuś, chodź, pójdziemy na spacer, zbudujemy coś z klocków. Jeżeli ciągle będzie słyszało: nie mam czasu, nie mam czasu, nie mam czasu, prawda? Idź się pobaw. No to to dziecko też w końcu stwierdzi: mamusia mnie chyba nie kocha, prawda? Czy tatuś, prawda? I tutaj już kolejny problem się rodzi, bo z pozoru Super funkcjonalna, fajna rodzinka, prawda? Ale w momencie, kiedy to dziecko będzie jakby utrzymywało się w tym przekonaniu, że nie jest kochane, bo rodzice nie poświęcają mu czasu, bo sami są zabiegani, prawda? No to to dziecko później może też mieć różne problemy z tym związane, prawda? I w szkole, i z nauką. Często zdarza się tak, że takie dzieci reagują agresją na każdą jakąś tam zaczepkę ze strony kolegi, prawda? Ono jakby tłumi w sobie wszystkie emocje, ono ciągle jakby przetwarza tą sytuację, prawda? To, co się dzieje w domu, to, co się dzieje w rodzinie. A w momencie, kiedy w szkole nadarzy się taka sytuacja, gdzie ktoś tam zaczepi, ktoś zagada, ktoś powie jakieś niefajne słowo, to dziecko wybucha, bo ono potrzebuje odreagować, prawda? Dlatego też bardzo ważne dla dziecka jest takie oparcie. Jeżeli to dziecko czuje oparcie, na przykład babci, dziadka ma, którzy wysłuchają, którzy pomogą, prawda? Czy może się wygadać pani wychowawczyni. To jest dla dziecka też bardzo ważne, bo ono wtedy jakby nie czuje się osamotnione w tym swoim problemie, prawda? A często jest tak, że rodzic też nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, co się z jego dzieckiem dzieje, prawda? Bo my nie zwracamy uwagi na szczegóły, jesteśmy zajęci, wiadomo, zapracowani, a to dziecko w tym swoim świecie ma te swoje problemy, które dla nich są bardzo dużymi problemami, prawda? Na miarę swoich tam przemyśleń. Także starajmy się to swoje dziecko zrozumieć, starajmy się, żeby ono czuło, że zawsze może przyjść do tego rodzica z jakimkolwiek problemem, żeby ono się nie czuło osamotnione, odosobnione, no bo wtedy, tak jak mówiłam już, no wtedy sięgamy po różne używki, po różne no niedobre i niedozwolone, prawda, substancje. I często zdarza się, że rodzic w momencie, kiedy ląduje z dzieckiem, prawda, na izbie przyjęć w szpitalu po próbie samobójczej, dopiero wtedy dostrzega, że no jednak coś z tym dzieckiem się działo, prawda? Bo depresja to jest bardzo podstępna choroba, prawda? Często jest tak, że to nie jest tak, że dziecko chodzi zapłakane, prawda? Nie, czasami ono się zachowuje z pozoru w miarę normalnie, prawda? A jednak ma tą chorobę, która go wyniszcza od środka. I bywa tak, że no niestety już jest za późno Na ratunek, jeżeli rodzic po prostu tego wcześniej nie zauważy. Także starajmy się wspierać te nasze dzieci, nawet jak nam często, prawda, sprawiają problemy, jak dają w kość, ale bądźmy dla nich najważniejsi na świecie i wtedy powinno wszystko funkcjonować jak należy, prawda?
Tak, to myślę, że tutaj postawimy kropkę, także dziękuję raz jeszcze serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.